Właśnie rozmawiałem z projektem, który zebrał dość duże finansowanie, bo około 2,5 miliona dolarów. Mamy tutaj pas po prostu na walkę. Hubert jutro się będzie o to bił. Nie ukrywam, że to taki mój mały dream, żeby mieć przed 30 taką furę. Idę do pokoju, ogarniam sobie plan na konferencję. Jak widzicie, ubrałem sobie koszulkę Binance'a. Myślę, czy nie iść w niej, bo to by było ciekawe, bo jest to koszulka dla KOL-sów, czyli dla jakichś tam influencerów z rynku kryptowalut, którą dostałem rok temu, czy pół roku temu. Tylko minus jest taki, że ma strasznie słaby materiał i czuję się w niej jak jakaś bombka <laughs> czy coś takiego. Ale no idąc w niej, myślę, że mógłbym fajne, fajne takie coś wytworzyć, że ludzie sami by mogli do mnie po prostu podchodzić. No zobaczymy jeszcze. Dzień pierwszy konferencji Binance'a w Dubaju. Jestem już tutaj z 2-3 godzinki, trochę przeleciałem przez te wszystkie stanowiska, porozmawiałem z paroma ludźmi. No generalnie zrobię wam tutaj jakieś przebitki, jak to mniej więcej wygląda. Wytłumaczę wam parę ciekawych projektów, które poznałem lub które się po prostu tutaj wystawiły. Tak myślę, że można to powiedzieć. Z takiego szybkiego podsumowania, no to bardzo dużo ludzi. Widać, że to są ludzie typowo bardziej z biznesu. Jest to konferencja kierowana bardziej do osób, które coś tworzą, czyli pracują w rynku kryptowalut, w marketingu, szukają tutaj pracy, tworzą własne firmy, coś w tym stylu, niż taka konferencja typu NBX, InvestCavsy czy Token 2049, na których również byłem, które są bardziej skierowane również dla ludzi, którzy po prostu chcą przyjść i posłuchać o samych kryptowalutach. Tutaj raczej każdy, kto jest, to coś robi w tym rynku, więc tak to myślę, że na start wygląda. Parę osób, tak jak powiedziałem, ciekawych, poznanych. Dużo Polaków względnie, bo aż z sześcioma zbiłem pionę, to są moi starzy jacyś tam znajomi z rynku krypto. No i myk, mam dla Was bardzo ciekawy update, bo właśnie rozmawiałem z projektem, który zebrał dość duże finansowanie, bo około 2,5 miliona dolarów na swoją technologię, którą robią w rynku kryptowalut, związaną z AI-em. I nie mają w tym momencie w ogóle Twittera, nie mają w ogóle socjali i to jest rzecz, która ich interesuje. Także wymieniliśmy się kontaktem, powiedziałem im, że ja razem z moją agencją mogę im po prostu poprowadzić Twittera od A do Z, bo to jest to, czym się właściwie zajmuję. W sumie wam nie mówiłem, czym ja się zajmuję i czego dokładnie szukam. Wymieniliśmy się kontaktem, mamy się dzwonić jutro lub pojutrze, pewnie jutro to jeszcze nie wyjdzie, ale pojutrze. I to jest fajny punkt. Dodatkowo zaprosili mnie do swojego biura w Abu Dhabi, także no hajsik mają, dobrze by było działać. Szybki update, opłacało się w tej koszulce wbić w ciul, bo tylko wbiłem, podeszła do mnie jakaś agencja marketingowa z Filipin, że generalnie szukają po prostu ludzi do współpracy, jakiś marketing, raczej wątpię, żeby coś z tego wyszło, ale bardzo szybkie, wiecie, wymienienie po prostu calla, zobaczyli, czym ja się zajmuję od razu, że marketingiem i po prostu jakiś potencjał na współpracę może w przyszłości będzie, wiecie, nigdy, nigdy nie wiadomo. W ogóle podbiłem tutaj na stanowisko Trust Walleta, czyli jednego z większych portfeli kryptowalut i poznajcie Kasię, która pracuje w Trust Wallecie. Jak długo tutaj pracujesz? I opowiedz trochę swojej historii, jak się dostałaś w ogóle.
Cześć, jestem Kasia i dostałam się do Trust Wallet w kwietniu, więc pracuję teraz z influencerami głównie i z kampaniami krypto.
I bardzo to lubię, więc polecam. <laughs>
Także super, że mamy Polaka w jednym z największych portfeli krypto i tutaj jest w ogóle ciekawa historia, może ją kiedyś opowiemy na kanale, bo naprawdę porozmawialiśmy z Kasią i dużo ciekawych rzeczy. Do zobaczenia, dzięki. Nie wiem, czy będzie mnie tutaj dobrze słychać, bo muzyka gra, ale właśnie dogadałem jednego ciekawego deala. Znalazłem sponsora dla Huberta na walkę, tu właśnie siedzi obok mnie KOL Manager, jeden ze Słowacji. Bardzo duże, fajne zasięgi i wielkie koneksje. I obok ten ziomek z Indii, widać to, myślę, że widać to spokojnie. Ma po prostu projekt, który chciałby zasponsorować walkę Huberta, chciałby być po prostu na logo jego koszulki za parę tysięcy dolarów, także no z tego będzie jakieś tam dodatkowe sianko, przeżycia i to tyle. Właśnie porozmawiałem z Asterem, czyli z tak zwanym Perpdexem, wymieniłem się kontaktem Telegram, w ogóle bardzo zachwalali Polskę. What's you doing in crypto?
I'm a founder of the payment companies called CasePay, and you can see spend crypto with ease.
Okay.
Yeah.
And tell us what you know about Polish people.
Oh, can I say that?
Yeah, say that.
Oh, a few weeks ago, as one case happens, that people who do a reversal payments, that the user they give up their KYC and they <laughs> use the funds reversal to the cards and they spend it, which means they do a reversal scam and they partner with Russians team and they give up and do profit sharing.
Yeah.
So we stop the funds more than 3.9 million funds.
Oh my God.
And most of the KYC contribution is Poland, Polish.
Yeah, that's big problem, but I know more from Ukraine probably.
Yeah.
Ukraine, Russia. Yeah. Także tak to o nas mówią za granicą. I am with Alexander from Chiliz. Nice to meet you.
Nice to meet you.
What's your plan for now for Poland?
So Poland has been historically a good market where we did few initiatives. One, we have Legia, of course, where we that is a team we work with, biggest team, or maybe not, depends who you're a fan of, in Poland. We have a strong community, but it's true, we never invested enough in that community for the time being. I'm not gonna lie, next year, 2026, our main focus is actually US, launching initiative in the US, trying to being able to benefit from the opening of the market there.
Okay.
So that's gonna be our main focus in 26. And I hope once this is completed, we can kind of reinvest a little bit in Europe and especially in Poland.
Yes, Europe have also MiCA regulation, so this is not.
Which we are licensed. We actually have a MiCA license. Yeah, we have a MiCA.
You try.
No, we didn't try.
Okay.
We have. We have a <laughs> Yeah, we have a MiCA license in Malta.
Ah, you have. Okay. Where you do MiCA?
In Malta, where we are based, it's passported already in Poland, actually.
In Malta. Yeah. Yeah.
So that we already regulated in Poland.
Okay. Very nice, mate. Very nice. Thank you. We are pre-fight. Mamy tutaj pas po prostu na walkę. Hubert jutro się będzie o to bił, także ciekawie. See you, mate.
Jedno z częściej spotykanych aut w Dubaju to są właśnie G-klasy. Nie ukrywam, że to taki mój mały dream, żeby mieć przed 30 taką furę, taką świnię. No, parking pod Coca-Cola Arena. Jest tu parę ciekawych samochodów, no ale umówmy się, nie przyszedłem tutaj aut oglądać. Ten McLaren dość fajny. Zobaczcie w ogóle, jaki zajebisty budynek. Tam oczywiście baseny na tym takim wyższym piętrze. No, powiem wam szczerze, mega mi się to podoba. Widok musi być dowalony. No i tu jeszcze jest taki budynek, trochę jak te budynki w Singapurze, tam pewnie na samej górze jest basen i tak dalej. Wygląda to ciekawie. Ciekawie, jak tam się mieszka w ogóle. Małe takie przemyślenie, ogólnie posiadanie jakiegoś bardziej sportowego samochodu w Dubaju jest jak posiadanie Toyoty w Polsce. No ciężko jest się wyróżnić, tych aut jeździ tutaj tyle. Bardzo dużo SUV-ów, w szczególności białych, no bo oczywiście się nie nagrzewają tak jak czarny samochód, a tutaj jest bardzo ciepło. Wiecie, jestem w grudniu, a tu jest ponad 30 stopni w tym momencie. Więc no temperatura całkiem zacna, ale właśnie przyjemnie, da się wytrzymać, ale ciągle jedzie jakaś G-klasa, jakieś tutaj Maserati, Lambo, a i tak nie jestem w jakiejś, wiecie, specjalnej super, super dzielnicy. Już kiedyś na to zwróciłem uwagę, bo jestem w Dubaju drugi raz, ale mówię tak, nagram mały update, bo czekam w tym momencie na Graba, czyli takiego Ubera czy Bolta w Dubaju. I jeszcze jedna rzecz, którą tutaj zauważyłem od mojej poprzedniej wizyty w Dubaju, która była równy rok temu, no ponad rok temu, to że jest bardzo dużo chińskich samochodów, jest ten cały BYDA i tak dalej, to wszystko, co dopiero wchodzi do Europy i są one tutaj naprawdę dowalone i praktycznie każdą taksówką, którą jedziecie, to jest taki lepszy byt, czy coś w tym stylu, wiecie, skórka w środku, wszystko jest. Kiedyś jeździłem tutaj bardzo dużo Lexusami ES, także no to i tak taki uważam standard premium jest bardziej, jak na taksówkę. A teraz widzę praktycznie same chińskie auta na taksówce. Taka mała różnica. A jak chodzi o ceny taksówek, jakby was to interesowało, no to za przejazd 3-4 km no trzeba zapłacić z 30 zł. No także tanio nie jest, drożej niż w Polsce, ale też nie jest najgorzej, nie? Siema, wrzucam tylko taki szybki update, że już wróciłem z Binance Blockchain Week, jestem w tym momencie w hotelu, pora na mały trening. Tam za mną bokser Hubert, bo za 2 dni ma walkę, ale o tym opowiem wam wkrótce trochę więcej. Widzimy się.
Jutro krzyczy do nas siema, dzisiaj wali nas po mordzie. Wczoraj to historia, tak jak za szerokie spodnie. Teraz jedno co się liczy, to żyć samym sobą w zgodzie. I by dalsze życiorysy już pisały się spokojnie.
No, byliśmy coś zjeść, uciekamy już tutaj raczej na hotel i dzisiaj się już pewnie nic nie wydarzy. Dubaj jak to Dubaj, cały się świeci. Tak to mniej więcej wygląda, chłopaki idą, no i tyle.